A teraz zabieramy Państwa w sentymentalną podróż do czasów P R L-u. W latach osiemdziesiątych były cudem techniki. Autobusy Ikarus na ulicę Kielc wyjechały pierwszy raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Przejechały miliony kilometrów, przewiozły miliony pasażerów. Teraz węgierski cud techniki nie przeżywa renesansu. To raczej schyłek epoki. W ostatnią podróż autobusem z duszą wybrała się Żaklina Skowrońska.
Sędziwy staruszek z trzydziestką na karku.
Jedziemy w ostatnią podróż.
Proszę wsiadać, to ostatni kurs, a potem.
A potem zasłużona emerytura. Kieleckie Ikarusy przechodzą, a w zasadzie przejeżdżają do historii.
Mają duszę po prostu.
Jedni mówią o nich cud techniki, inni relikt minionej epoki. Wszyscy jednak zgodnie przyznają, to legenda kieleckiej komunikacji.
Autobus czerwony przez ulicę mego miasta mknie.
To ostatnia, także sentymentalna podróż po Kielcach autobusem z przeszłością.
Jedziemy tam, gdzie Ikarusy przez długie lata się nie pojawiały, tak jak Częstochowska czy Pętla na Długiej.
Na pokładzie miłośnicy Ikarusów z całej Polski. Adrian Słupski przyjechał z Jaworzna. U siebie ma dwa takie autobusy. Kupiłem, bo kocham, przyznaje.
Życiowa pasja i moje wielkie hobby, jaką są autobusy marki Ikarus, są zawsze razem ze mną.
Krzysztof Górski w Warszawie Ikarusem jeździ na zakupy, a Oliver i Saba jeżdżą po świecie. Fotografują Ikarusy. Do Kielc przyjechali z Budapesztu, ojczyzny autobusów z duszą.
We love them at all because the sound is
Kochamy je bezgranicznie. Dźwięki, które wydają, ryk silnika, po prostu wszystko.
Węgierska myśl techniczna na ulicę Kielc wyjechała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Teraz odjeżdża bezpowrotnie. M P K wystawiło na sprzedaż jedenaście pojazdów, ale wciąż nie ma kupca. Wszystko wskazuje na to, że poczciwe Ikarusy skończą na złomowisku.
To są ostatnie dni tego pojazdu i to jest naprawdę takie dość smutne.
Żaklina Skowrońska, informacje.